One, two, three.
Cool Product by MALCZU Mistrz for Masters!
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony jest MALCZU Mistrz i dzisiaj pierwszy odcinek Cool Product i po prostu chciałbym w tym pierwszym odcinku pokazać wam zestawienie dwóch plecaków. Otóż po prostu pierwszy plecak firmy Globtroter, to jest bodajże polska firma, bardzo dobra polska firma. Używałem go przez osiem lat i nie mówię, nie jest to żadna pieprzona reklama, to nie jest żadne ogłos, płatne pokazywanie produktów, tylko po prostu chcę pokazać dobry produkt, który mi długo służył, tak? Ten plecak służył mi osiem lat, no i w końcu, w końcu zaczęły być problemy z suwakami, z po prostu z zapięciami i niestety byłem zmuszony kupić nowy plecak. Aczkolwiek ten sobie zostawię, wymienię sobie, ewentualnie wymienię sobie zamki i będzie dalej służył. Ale, ale, ale właśnie, no chcę wam go pokazać, bo produkt, do bardzo, jest to bardzo dobry produkt. Nie, byle, byle szajsu raczej nie będziemy, nie będziemy promować. Aczkolwiek jak już coś jest dobre, to powinno się to coś pokazać, wychwalić, pochwalić, bo ktoś włożył ciężką pracę w to, żeby to wyprodukować, sprzedać i, ta, i tak dalej. Także firma Globtroter, to jest takie, takie właśnie logo jest w tej firmie. Proszę bardzo. Takie kółeczko z, z zacięciami. No i co no, kieszonki po lewej, po prawej. Trzy, głów, jedna główna kieszonka, która mi się właśnie zepsuła. Tutaj jest kieszonka na długopisy. Na długopisy, to nie widać, jest ciemno. A tutaj jest kieszonka na, e, no nie wiem, na jedzonko, na jedzonko, tak? I teraz mój nowy plecak. Plecak firmy Diverse. Di-, plecak z sieciówki Diverse. Sieciówka to jest to, sieciówka Diverse jest to sieciówka z ubraniami e, i różnymi rodzajami dodatkami, tak jak czasami jest w Kropie, że e, są ubrania i czasami są jakieś torby. To tutaj właśnie e, dostrzegłem ten oto plecak. Jest to plecak, jakby to powiedzieć, plecak na jednocześnie na laptopa, a jest jednocześnie, co, jest co mnie bardzo, bardzo przykuło moją uwagę, pani sprzedawczyni powiedziała, że jest to plecak wodoodporny. No i tak trochę widać to, bo tutaj jest taki trochę skóropodobny materiał, kurczę, no mocny, mocny. To nie jest materiał taki pierwszy, lepszy, jak, jaki wam dają w e, plecakach sportowych szmacianych, tak? To już jest mocne, to już, kurde, już coś sobą reprezentuje, tak? Ale to nie jest pierwszy lepszy plecak ze sportowego, który jest robiony w Chinach tylko po to, żeby wam go opchnąć, tak?
No i tak, tutaj są, jest mała kieszonka, tutaj jest taka dodatkowe, dodatkowe kieszonki. A, tutaj mogę to wejść. O, i tutaj jest spora, spora przestrzeń, tylko że jak to, jak, tylko trzeba będzie od dołu wkładać rzeczy. Tutaj są zapięcia, otw-, otw-, tutaj jest, jest odsuwamy, proszę bardzo, odsuwamy i jest. Różnego rodzaju przegródki są, proszę bardzo. Diverse, tak, diverse. Jak już chwalić, to dobre produkty, albo przynajmniej takie, które często używamy, albo, albo kurde te, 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 te średnie też, bo to wiecie, to z produktami to różnie, bo teraz y, tak się prześcigają producenci, że muszą, muszą, chcą czy nie chcą, muszą na tej, tą jakość dobrze ro- robić, tak? Także widzicie, tutaj są kieszonki, jest w porządku. Mam, miejmy nadzieję, że mi się suwaki szybko nie rozwalą, że trochę to posłuży, mam taką nadzieję. A teraz otwieramy główną, główną, główną e, kieszonkę, główną przegródkę. No i co widzicie, no jest git, jest git. Po co mi więcej? Tutaj jest boczna, boczna kieszonka na długopisy, jest, czek, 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 jest. A tutaj jest przegródka zapinana rzepem na laptopa. Wkładałem laptopa, idealnie pasuje, nic się nie wierci, nic nie te-, telepie i jest idealnie po prostu. E, więc kurde, moja rada tak. E, jak chcecie kupić dobry produkt do szkoły, to mm, polecam Globetrottera. Ale jeśli chcecie coś, coś bardziej wym-, dla wymagających, żeby no trochę przy, przy, przenieść jeszcze w tym jakąś elektronikę, na, na przykład laptopa. Bo wiecie, są te pro-, są te plecaki na laptopa, ale one są bardzo toporne i czasami wyglądają brzydko po prostu. A ten plecak wygląda po prostu ładnie, no i mam nadzieję, że mi też nie tylko na laptopa posłuży, ale też na, na książki i na zeszyty i tak dalej. Więc oba te produkty są bardzo dobre, a ten, ten jest nowy, więc mam nadzieję, że mi posłuży jeszcze długo. Miejmy nadzieję. Ale mówię, pod względem funkcjonalności, skoro mówiono, że ten produkt jest wodoodporny, więc ma, miejmy nadzieję, że przy pierwszej lepszej ulewie nie będzie mi zam-, zamakał tak jak ten oto produkt. Także mie-, miejmy nadzieję, że będzie ok, tak? No, y, nie powiem wam, ile ten produkt, czyli ten Globetrottera kosztował mnie plecak. Chyba to było około stówy.
Albo około osiem, prędzej około osiemdziesięciu złotych. No ten z kolei to jest troszeczkę wyższa półka, bo no szukałem nowego plecaka przez rok. Nie mogłem znaleźć takiego, który by, by mi pasował, w końcu znalazłem. Chodziłem po różnego rodzaju sklepach, galeriach i tak dalej, a, a plecaka w sieci nie mam zamiaru kupować, bo to jest głupota. Więc w końcu znalazłem taki, który mi odpowiada. I estetycznie, i funkcjonalnie, i przegródkowo, i ten, no ale to, to już jest y, koszt rzędu sto sześćdziesiąt złotych, moi mili. Tak? Ale z drugiej strony, no szukałem, szukałem, a byle badziewie nie mam zamiaru kupować, tak? No, miejmy nadzieję, że ten, ten plecak nie, nie okaże się badziewiem, tak? Y, miejmy taką nadzieję i jesteśmy pozytywnej myśli. I poza tym fajnie, bardzo ładnie, bardzo fajnie wygląda, tak, tak skórzanie, tak? Yy, kurczę, no to jest, to jest, to jest spoko. To jest spoko. To, to już ładnie, elegancko skórzanie wygląda. Także mówię, tu jest Diverse, tu jest Globtroter i z mojej strony to byłoby tyle, moi kochani. E, myślę, że taka nowa seria, bo ja próbuję różne serie, żeby a może coś w końcu chwyci. Tylko wiecie, no konkurować z grami to trochę lipa, bo konkurencja jest zbyt dobra, więc próbuję coś nowego, coś praktycznego dla was zrobić. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Zapraszam do pisania komentarzy, bo to też jest ważne, i łapkowania. Tak, to jest ten moment. Dasz radę, dasz łapkę, będziesz mistrzem. Do widzenia.
Do widzenia, jaśnie panie, jaśnie panno. Byłaś moim, byłeś najlepszym widzem, którego miałem. Do zobaczenia!